Jeszcze odnośnie ryb pancernych jest taka jedna e, uwaga, myślę, dość ważna, bo często sobie wyobrażamy ryby pancerne takie, które są pokryte pancerzem, e, znaczy ich głowa i, i, i tułów, czy część tułowia pokryta pancerzem kostnym i ten pancerz e, widzimy tak, jak, jakby to był e, taki pancerz jak skorupa, którą ma żółw na przykład, ale to nie jest tak. E, ta skorupa była najprawdopodobniej z zewnątrz zarośnięta ciałem, zarośnięta skórą. To coś takiego jak nasza głowa, czy, czy jak nasza czaszka. Mamy czaszki, ale te czaszki, chociaż są, e, można powiedzieć, takim pancerzem z kości, one są przykryte skórą. I podobnie było u, u tych e, właśnie ryb pancernych.